Witam w kolejnym odcinku ze świata influencerów. Dzisiejsza opowieść poświęcona będzie Paulinie Porzucek, która jak się zdaje skutecznie oczarowała swoimi wdziękami Piotrka Lizaka. Nie zabraknie również wzmianek o jej siostrze Karolinie oraz całym szeregu innych barwnych i osobliwych postaci tej osobliwej sceny medialnej. Zostawcie 500 kciuków w górę i lecimy z tematem. Ostatnimi czasy na medialnym świeczniku ponownie pojawił się Piotr Lizak, który wraz z Pauliną Porzucek prowadził transmisję na platformie TikTok. Atmosfera pomiędzy tą dwójką była delikatnie rzecz ujmując nader przyjemna w dotyku, nie brakowało pocałunków, wyczuwalnej chemii unoszącej się w powietrzu, a po jego poprzednim związku z Fagatą pozostały już wyłącznie mgliste, niezbyt chlubne wspomnienia.
A co się krępujesz?
Krępuję się, no.
No.
Sam Lizak sprawia zresztą wrażenie postaci niepozornej. Sylwetką bardziej przypomina nitkę spaghetti niż medialnego amanta, jednak proszę bardzo. Była fagatka Paulina Porzucek, a jeśli ten trend się utrzyma, niewykluczone, że wkrótce odhaczy również Rafalalę. Tematy poruszane podczas transmisji należały do tych, które zwyczajowo pojawiają się raczej po godzinie 23, podczas gdy po drugiej stronie ekranów siedziały rozanielone dzieci w piżamkach z Bentenem, słuchając i bawiąc się, trzeba przyznać, wybornie.
Od tylu dni nie widziałem cię. Zostały mi smutne listy twe.
W gruncie rzeczy do końca nie wiadomo, jaki charakter miało spotkanie Lizaka z Porzuckową. Jak twierdzi sama Paulina, wymarzyła sobie, by został jej mężem. Wypatrzyła go spośród tłumu i według jej narracji razem mieli iść przez życie wyłącznie ku dobru na dobre i na złe, szanowni państwo.
Czyli będę z Lizakiem. Zaczaiłam się na niego, tak. Wyobraziłam mi śpiewał, wyobraziłam sobie, że będzie moim mężem. Myślę, że do tego dotrę. Lizak jeszcze nie wie, ale on będzie moim mężem. Chłopakiem.
Warto przy tym przypomnieć, że Paulina zaliczyła niedawno również epizod z potężnym JaySilvą. Oboje widziani razem byli w jednym z hotelowych pokoi, a całej sytuacji, jak głosi legenda, przyglądał się Boxdel ukryty niczym duch w suficie. JaySilva zachował wprawdzie spokój dżentelmena i niechętnie odnosił się do pytań o charakter tej relacji, jednak świadkowie byli w swoich relacjach zaskakująco jednomyślni. Sama Paulina również nie była w stanie skutecznie zaprzeczyć tym doniesieniom, a jeśli sprawy potoczą się dalej w tym tempie, niewykluczone, że i z Mike Tysonem doczeka się w końcu wieczoru we dwoje. Równolegle Paulina nieprzerwanie poszukuje kandydatów na wspólny wyjazd walentynkowy. Wymagania influencerki są przy tym nad wyraz skromne. Potencjalny partner powinien posiadać włosy oraz umiejętność słuchania jej wypowiedzi. I to w zasadzie wszystko. Jeżeli natomiast oglądasz ten materiał kilka dni po publikacji, istnieje niemałe prawdopodobieństwo, że Paulina zdążyła już znaleźć męża, wziąć z nim rozwód i ponownie rozpocząć poszukiwania partnera, tym razem być może na piąty ślub swojej siostry Karoliny. Bo prawda jest taka, że życie uczuciowe Pauliny nieustannie wystawione na widok publiczny regularnie ulega całkowitej destabilizacji. Śmiem przypuszczać, że ta dziewczyna widziała w życiu więcej fistaszków niż ja własnych. Podczas streamu z Lizakiem para połączyła się nawet z księdzem, który wykonał dla nich pieśń o charakterze miłosnym.
Tajemny akord kiedyś grał, Pan cieszył się, gdy Kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt
Ów duchowy musi być swoją drogą człowiekiem wyjątkowo miłosiernym, skoro był w stanie uczestniczyć w jednej transmisji z Porzuckową i jeszcze śpiewać jej serenady.
Tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w mol, nieszczęsny królu.
Ostatnio również BombaScarface w rozmowie z Porzuckową postanowił wyrazić swoje zdanie na temat jej, nazwijmy to, swobodnego trybu życia. Według jego wypowiedzi Paulina zakochuje się zdecydowanie zbyt szybko, nie wykazując przy tym minimalnych zahamowań. Dzieje się to już od pierwszego wejrzenia, zwłaszcza gdy jej spojrzenie bywa dodatkowo wzmocnione mocą wysokoprocentowych trunków.
Ciebie jest ten problem, że ty się po prostu tak bardzo szybko zakochujesz od pierwszego wejrzenia.
Nieprawda.
Wejrzenia.
Paulina nie przyjęła tej opinii ze szczególnym spokojem i zaczęła tłumaczyć, że spotyka się wyłącznie z osobami, które jej się podobają. Argument ten jednak w żaden sposób nie neutralizuje zarzutów o rozwiązłość. Sam Bomba słusznie zauważył, że skoro spotyka się ona wyłącznie z mężczyznami, którzy jej się podobają, to najwidoczniej bardzo wielu mężczyzn musi jej się podobać.
Powiem tak, ja po prostu może to raczej rozumiesz mylnie.
Tak, od pierwszego wejrzenia, od wejrzenia, no.
Ja po prostu nie spotykam się z osobami, które nie są w moim typie. I jak ktoś już jest w moim typie i wydaje się być fajny,
<laughs> No w sensie, że dużo facetów musi ci się podobać.
nie.
Nie?
Idąc tym tropem można założyć, że wkrótce nawet Hagrid z Harry'ego Pottera znajdzie się w kręgu jej zainteresowań. Paulina dodała przy tym, że dla odmiany BombaScarface akurat jej się nie podoba, gdyż jak to ujęła, wygląda niczym kasztan, który spadł z drzewa w jesienny poranek.
No nie, no ty mi się na przykład nie podoba bomba.
A jak? No kurwa, dzięki Bogu. <laughs> I znowu to zrobiła.
Pośród wszystkich tych barwnych bohaterek pojawia się również Natalia Hereta, której ostatnio zarzucono, że nieustannie zaczepia Porzuckową. W odpowiedzi Natalia oskarżyła Paulinę o dokładnie to samo, dorzucając przy tym, by ta, mówiąc kolokwialnie, dała jej spokój, ponieważ nie posiada wystarczającego majestatu, by wchodzić jej w drogę.
Czemu ja zaczepiam Porzuckową? Nie, nie, no przypomnij sobie, kto wczoraj w nocy przyszedł do mnie na live'a. Może ciebie nie było, podpowiem ci, właśnie Porzuckowa.
Hereta, jak to ma w zwyczaju, zaczęła również podkreślać, że nie odpowiada Porzuckowej, ponieważ ta rzekomo nie znajduje się na jej poziomie.
Czy ja jej odpisuję? No nie, kurwa, bo niestety nie jest to rozmowa na moim poziomie. Także.
Mam jednak nieodparte wrażenie, że Natalia Hereta konsekwentnie żyje w przekonaniu, iż influencerzy, z którymi popada w konflikty, reprezentuje znacznie niższą ligę. Rzeczywistość jest natomiast taka, że wszyscy grają dokładnie w tej samej lidze, różnią się jedynie pokojami i szafkami w szatni. Podobną postawę prezentowała zresztą w rozmowach z Natalią Magical. W tamtym przypadku jej stanowisko można było jeszcze częściowo zrozumieć, zważywszy na specyfikację relacji Natalii z Danielem. Jednak Hereta i Porzuckowa wydają się bardzo zbliżonymi kalibrami osobowości. Są niemal jak rodzone siostry, rozdzielone niegdyś przez jakiś Tajemniczy klan Uchiha. Nawet ich spojrzenia są do siebie uderzająco podobne, jakby obie pozbawione były duszy, a w środku tliła się jedynie żądza wyssania cudzej. Być może to kwestia intensywnego makijażu, a być może czegoś więcej. Tak czy inaczej obie sprawiają wrażenie istot nienależących do świata ludzi. Gdy Porzuckowa nagrywała kolejne relacje wymierzone w Natalię Hereta, oficjalnie twierdziła, że w ogóle ich nie ogląda. Funkcjonowała w trybie pełnego lekceważenia i nie zdawała sobie trudu, by sprawdzać te wysrywy.
Czy ja obserwuję? Nie. Nie wiem, co ona tam na tych storkach wstawia. Widziałam szoty tylko. Czy mnie to interesuje? Też nie.
Prawda zapewne jest jednak taka, że oglądała je skrzętnie z ukrycia z innego konta, przygotowując jak zawsze swoją mistrzowską ripostę. Schemat pozostaje bowiem niezmienny, nawet nie przyglądam jej wypowiedzi.
Game over.
A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Ostatnia siostra Pauliny, Karolina, znalazła się w centrum uwagi, podejmując próbę symbolicznego wywołania do tablicy Amadeusza Ferrariego. A właściwie rzecz ujmując, bardziej zależało jej na tym, by to Ferrari wywołał do tablicy ją samą. O co dokładnie chodziło w tej osobliwej interakcji? Amadeusz Ferrari przebywa obecnie w Tajlandii, gdzie, jak powszechnie wiadomo, konsekwentnie poszukuje urodziwych influencerek do swojego kontentu. Była już Sandra Staniszewska, była wspomniana wcześniej Natalia Hereta, a teraz, niczym nieproszony rzep na dupie, do tej listy próbuje dołączyć Karolina Porzucek. Na swoim Instagramie opublikowała wpis, który pozwolę zacytować dosłownie. Jak już tak lecimy, to może oficjalnie zadam pytanie Amadeuszowi. Czy może dogadać się w sprawie operacji B***u? To moje marzenie. Ładnie proszę. Koniec cytatu. Mówiąc wprost, Karolina Porzucek publicznie zwróciła się do Amadeusza Ferrariego z prośbą o zasponsorowanie jej zabiegu powiększenia b***u. Karolina otwarcie zapytała, czy Ferrari mógłby sfinansować jej operację plastyczną. Ferrari, choć niewątpliwie zamożny, atrakcyjny i w pełni zdolny do pokrycia takiego wydatku, doskonale zdaje sobie sprawę z jednego. Absolutnie nie musi tego robić. Zwłaszcza, że mówimy o rodzinie Porzuckowych, a wejście z nimi w bliższe relacje przypomina wkładanie ręki do paszczy jadowitego węża, który zapewnia, że to tylko na chwilę. Poza tym Porzuckowa od dawna wykonuje na TikToku wystarczająco dużo akrobatycznych popisów, by kolokwialnie rzecz ujmując, kolekcję sztucznych balonów mieć już kompletną, bez konieczności proszenia kogokolwiek o kolejne. Do całej zabawy dołączyła również Paulina, która najwyraźniej zazdrosna o zainteresowanie Ferrariego, zapytała go na czacie, czy nie chciałby uczynić jej swoją utrzymanką. Amadeusz nie wykazał jednak najmniejszej skłonności do przyjęcia tej propozycji. Jako amant z wieloletnim doświadczeniem doskonale wie, że mały Billy, raz skażony jadem węża, nigdy już nie wraca do pierwotnej formy. Jedna wskazówka w zegarku Amadeusza warta jest bowiem więcej niż garza Porzuckowej w 5 walkach freakfightowych.
Na każdy problem znajdzie się rozwiązanie, tak?
No tak.
A ja jestem od rozwiązywania problemu.
Paulinka, ja chcę być twoją utrzymanką.
Kurwa, od robienia problemu.
Ej, dobra, więc tak. Złe wieści, które miałem ogłosić na 30 tysięcy tapnięć, są takie, że jestem trochę chory.
Ferrari próbował wybrnąć z sytuacji, rzucając coś w stylu, że nie jest taki łatwy, na jakiego wygląda.
Paulina napisała na czacie, że chce zostać moją utrzymanką. Paulina Porzucek, znacie Paulinę Porzucek?
To na obserwacji ostatnio.
A ja wiem. Aha, a mi nie dała, no dobra. No.
A, całuski na 130 tysięcy tapnięć będzie pierwszy pocałunek
Ja myślę, że jeśli by wysłała mi.
młodej pary. Więc powiem tak, Ja nie jestem taki łatwy, na jakiego wyglądam.
Choć prawda pozostaje oczywista, nie ma najmniejszej ochoty ogrzewać sióstr Porzucek w swoim ciepełku. A skoro już przy tym jesteśmy, Karolinka również poszukuje towarzystwa na walentynki. Jeśli więc jakimś dziwnym trafem nie dojdzie do operacji i nie wyląduje u Ferrariego, zawsze można do niej napisać z pytaniem, czy da się zabrać na hamburgerka ze skwerka w Radomiu. Potem standardowo, spacer ze stodoły, symboliczne sranie w banie i każdy rozejdzie się w swoją stronę. Gwarantuję, że jeśli zabierzecie Porzuckowe do Radomia na skwerek, to już do końca życia będziecie mogli chodzić z nimi na koncerty z Kolima. Karolina tłumaczyła całą akcję z Ferrari tym, że chciała w ten sposób nieco zirytować Hellboya.
Grześkowi często mówię głupoty, ale takie wiecie, no, wiecie, bo on mnie często wkurza takim, wiecie, gadaniem do mnie, że ja to mogę tylko na tym strychu siedzieć i w ogóle coś tam, coś tam.
Siedziała więc sobie Karolina na strychu i skrupulatnie próbowała zrzucić odpowiedzialność na Hellboya, który w ostatnim czasie coraz śmielej zaczyna gwiazdorzyć. Skoro bowiem Grzesiek, czyli Hellboy, nieustannie pajacuje i opowiada o innych kobietach, to Karolina również ma prawo zaliczyć mały trip po świecie i ponagrywać TikToki z innymi influencerami.
Więc podkręciłam go, <laughs> że ktoś inny może mi dać na operację piersi, ale, że tak powiem, jeszcze nie zdążyłam nawet zapytać. Tylko go tak podkręciłam, żeby trochę utemperował <laughs> swoje głupie gadanie. Bo gadał głupio do mnie bardzo.
Podkreślała przy tym, że pytanie o sfinansowanie operacji było formą żartu. Mimo że doskonale znała odpowiedź, uznała, że spróbować nie zaszkodzi. Karolina, jako najmądrzejsza osoba, jaką Karolina kiedykolwiek widziała na oczy, dodała, że ona sama nie wylewa cudzych sekretów na forum publiczne. W przeciwieństwie do Hellboya Kasztana, który jej zdaniem robi to nagminnie i w sposób wyjątkowo nieelegancki.
Pajacuje do mnie o innych dziewczynach, to tamto sramto. Ja mówię, ja też mogę lecieć gdzie indziej.
Swoją drogą mam wrażenie, że jeszcze jakieś 2 tygodnie temu widziałem Hellboya i Karolinę razem, a dziś już wzajemnie obrabiają sobie dupę. Na moim drugim kanale Karmel Movie Maker wczoraj pojawił się 7. odcinek, w którym komentuję Lombard w Trzebnicy. Materiał świeżutki wczorajszy. Jeśli nie masz tam subskrypcji, kliknij w anotację i obejrzyj materiał z wczoraj świeżutki, chyba najlepszy jaki nagrałem. Polecam, promocja, świeżutkie bułeczki, wykonij!